Środka prawa i bum, dobra? I główka do góry. Hop, piła chodzi. Stoisz, kolego, zaraz Zosia cię zdejmie z boiska. Bieg, gaz. Drugi, dawaj, jedziemy. Podejdź do niego, Wojtek, pomóż mu. Masz, Wojtuś. Oj, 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 panie. Piła, hop, pas. Pas.
No co on zrobił?
Jesteście za daleko. Odbiór. Za chwilę Janicki, znudzi mi się to. Graj na środku, tam gdzie masz grać spokojnie, ustaw się, nie biegamy. Winio! Winio, powtarzam. Na środku spokojnie, gramy.
Olek, czemu cię tu nie ma?
Idziemy. Co ty robisz?
Olek!
Co ty robisz? Jedź, ojej, ojej.
O.
Wojtek, prowadzenie piłki, podanie, wyjście na pozycję, a nie zagranie do Jacaka. Gramy wszystko na wolne pole. Do przodu. Olek, nie wyciągamy nogi do piłki, biegamy. Nie ma takiego ruchu. Graj szybciej z Sieniutą. Hop, jeszcze raz, hop. Dawaj, jedziemy. Głowa do góry, hop, pas.
Gramy!
A to za godzinę tam dziecko.
Gwardia! Gwardia!
Bliżej przeciwników.
Gwardia!
I gramy z Patrykiem. Tu musi drugi zejść.
Gwardia! 7! Gwardia! 8!
Da, padło. Brawo, bramkarz. Brawo, Patryk, super. Wchodzimy, Olek. Zejdź do środka, tu nikogo nie ma. Zejdź do środka, jak
Nie.
szybciej gramy. Oj, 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 oj. Nie udało się.
Udało się. A nie, a ja na gitarze.
Nie kryjemy, nie podchodzimy do zawodników. Nie ma. Sieniuta nie wie, o co chodzi.
Idziesz do przodu, idziesz!
Jasiu, obudź się, dobiegasz gdzieś do środka. Wojtuś bliżej, jak są auty z Patrykiem. Czekaj na niego, no tu nie będziemy grali. Jedziemy, rzuć tam mocno.
I wchodź, Olek. O.
Więcej strzałów, Olek, Patryk, dobra? Od razu na bramkę. Bo ma pod słońce i jest wiatr fajny. Szybciej piła, hop. Dawaj, Wojtuś. Dawaj, ale ciśniemy.
Ogarnięty człowiek.
Nie podchodzisz. Hop!
O! Uderz!
Strzał!
Brawo, Winio, rewelacja! Brawo, Winio, super i do siebie! Olek, rzut rożny jest, tam! Daj mu! Mocno w bramkę! O! O!
Jest! Ale wsadził!
Brawo, Oluś!
To wygra mecz!
Dawaj, jeszcze jedno.
Gwardia! Dawaj 10!
Halo, żyjemy w tej bramce!
Nikt! Górę!
Wyprzedzamy, hop, pas!
To wygra mecz!
Tak, ale gramy wcześniej, nie na raz, nie na raz. Tak jest.
Zielony co?
Zobacz, Patryk, zobacz, twój człowiek gra, a ty o Zośce myślisz.
<laughs> Ale patrz.
Hop! Tak, jedź teraz, pojedź! Tak, super.
Dobrze.
Wszystko z wiatrem, jedziemy z uderzeniem, bo ona pod słońce. Młotek z daleka.
Więcej strzałów, Olek.
To wygra mecz góry!
Chodź, chodź do prawej strony. Nie! Olek! Twój człowiek! Patryk! Zostaw to! To jest Olka, jedziemy, hop!
Aj!
Super! Olek, podejdź do niego, to jest twój człowiek, nie Patryka.
Wróć się teraz, bo znowu stamtąd będzie zaczynał.
Ten z osiemnastką.
18 będziesz łatwo zapamiętasz już.
Patryk! Patryk! Tu między 7, tak. Winio nie! Spokojnie. Tak, tak, dobrze. Gdzie jesteś, Jasiek? Brawo, czas.
Jasiek, nie dopuszczaj, żeby zawodnik był za tobą. A bramka strzelona nam nie nagrana ta ostatnia.
Pijemy. Brawo, jedź!
Taśma mi się skończyła.
Do środka, trzeba mu pomóc. Dawaj, dawaj, Olek. Ale mocniej, mocniej. Uważaj. I pas. Super, Wojtuś, daj mu. A nie do tyłu, no. Wszystko do przodu gramy. Wszystko do przodu, a nie do tyłu. Czuje się do gry Brzeski.
Dzisiaj cała familia Bielska przyjechała na mecz dopingować.
O, morda.
<laughs>
O. Brzeski pójdzie na prawą stronę tutaj, a Olek przesunie się na lewą za Babisza. Karetka to niech siedzi na Robi dobre wrażenie.
No co za gol! I się wchodzi o...
Bliżej ludzi! Spokojnie! Dobrze, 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 Marcel. Kogo kryje Wojtek Babisz? Jacaka kryjesz? Gdzie jest przeciwnik?
O jest.
Pytam się, kogo kryje Babisz Wojciech? Twój zawodnik bramkę strzelił. Janicki, pytam się, środek pola karnego. Trzecia. Trzecia twoja. Masz być na swojej pozycji, skakać do piłeczki, będzie dobrze. Nie tak, do boku.
Mocniej, dalej!
Pas do boku.
Do przodu, do przodu, do przodu!
Głowa do góry. Tak, za mocno trochę.
Dobrze, no zaspał.
Chodzisz tutaj. Bliżej. Dawaj, odetnij.
Pamiętaj, mocne strzały z daleka.
Tak.
W okienko.
No to walczył Babisz.
Samoboja to strzelcie! Będzie jakiś, no! To jest w stylu.
Mocno! No tak ustaw, żebyś tego kapturka nie musiał. O! Halo, Patryk!
Ach.
Dawaj, dawaj Olek, Olek!
Nie daj mu.
Tak, dawaj, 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 dawaj.
Jeszcze dwa!
Dawaj, rzucaj szybciej, Babisz.
Dwa!
Dawaj, tu. Babisz, atakujemy piłkę. Jesteś twardo, musisz teraz pokazać to, co ci nie udawało. Spokojnie. Nie ma krycia tutaj. Brawo, ho! Masz 2 na 1. Przyglądasz się, Olek. Dobra. Spróbujesz? Dasz się do siebie. Spokój, jak nie dasz wracać, to się nie. Dawaj mocno, Babisza. O! Blisko! Uderz! Za późno, Winiu! Winiu, szybka piłka. Odpocznij, możesz, szybka. Chodzimy, Olek! Przed bramkarza! Daj tam bramkarza, o!
Główka!
Bliżej do zawodnika, jeden, a drugi asekuracja.
Polonia przegrała!
Wejdź tam, Olek, przed bramkarza. Daj tam Babisza, daj tam Wojtusia. Później prosto, dawaj Olek. O! Super.
Oni zmęczeni!
O! Tak. Ale nie ma pracy. Dobra, zmiana. Bramkarz! Szeroko!
No nie o siebie się!
Co ty robisz, Winiu?
W której ty jesteś drużynie?
Piłką! O! Dawaj, wyprzedź! Tak, wyprzedź! Jedziemy 3 na 2.
Wchodźcie, chłopaki!
Nie odwraca. Dawaj, Olek, mocniej! Wyprzedź! Tak. Zmiana, chodź Wojtuś! Olek, idź na lewą stronę, a tutaj Kuba na prawą.
On. L2, a
Uważaj.
R, D, I, A, G, E, G, R, A. Nie umiecie
Nie gramy podaniami! Panie Jacek! Panie Jacek, zacznie grać pan podaniami! Za wolny jesteś, Marten! Zobacz! Za wolny jesteś!
O nie, no gol.
Co ty robisz?
Kajetan, ja cię kręcę. Uduszę cię normalnie.
Do środka graj do Patryka! Daj mu!
Tamtej linii nie strzelili gola.
Tak. Tak jest. Co ty wyprawiasz? Bardzo mocno gramy, patrz. Patrzymy się w kierunku podania.
Ej, popatrz.
Mocniej w bramkę wejdźcie!
Od linii mieliście być 2 metry. Ci wszyscy, co tu siedzą, mają im bliżej linii, tym mniej szans na zagranie. Może tak być?
No. Ja to bym się tam wtedy wycofał. <laughs>
Błędy w obronie, frajerskie te bramki, ani raz przeciwnik nie zrobił, ani nic. Tam nie ma.
Cześć, kozioł.
Ale taka jest gra, dla błędów. To mniej popełni, ten wygra. Mieliśmy na nogi sobie rzucać. Wyprzedź. Wyprzedź. Super, brawo. I nogi na ziemi. Marcel, odpoczywaj spokojnie z tyłu kontroluj. O!
Popraw, popraw, Brzeski!
No nie podskakuj, nie... O! O! Podanie!
Ach.
Oj, dobre. Nie obracaj się, Kuba! Kubuś, nie podskakuj, patrzymy na piłeczkę.
Ty raczej niż przeciwników.
Dawaj, Kubuś, tak.
Obrót i strzał. O jest.
Koledzy czekają. Koledzy czekają.
Napraw, napraw, co zepsułeś.
Nie na raz.
O. Róg.
Brawo Jasiek, brawo Marcel. Kuba Brzeski. Nie możemy robić takich rzeczy.
Jak to pan mówił, że się potyka o piłkę, bo mu przeszkadza, tak?
Znowu złe ustawienie ja. Winio! Znowu jest źle! Znowu!
Nie daj mu! Nie daj mu strzelić!
Winio, znowu nie ma ciebie w środku. Nie do góry, jedziemy. Oj, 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 odwracamy się, nóżką machamy. Nie na raz, Jaśku, spokojnie, tak, tak, ślicznie. I jest Kuba, jedziemy, przepuść, dawaj Patryk, przejdzie.
Kuba, idziesz, idziesz!
Ty, wyjdź od niego. No masz piłkę, pokazuje pan sędzia w tamtą stronę, tam, zobacz. Tam.
Wróć, wróć do tyłu z piłką.
Tam. Zostaw to Jankowi, chodź tu, zagraj do niego Janek szybciej, obudź się i jedź. Ograj, strzel coś, myśl, hop, tak. I łup. Aj, szybciej! Uderzenie szybciej na bramkę. Łup. Albo uderz z wiatrem, szybciej, Winio. Pojedź, pojedź.
Pójdź na skrzydło! No.
To jest jego skrzydło.
A jest tu!
Winio! Spróbuj uderz z wiatrem.
Dobra, koniec meczu.
Chyba już będzie ostatnia.
Teraz ostatnia. Według mojego już jest. Będzie gwizdnie teraz.
Wejdę do łazienki
Dawaj.
Gwardia! Gwardia! Gwardia!
Ile jest trenerze?
Co?
Ile jest trenerze?
Ile przepuściłeś?
Jesteś, siadamy, nie odbywamy, jesteśmy wszędzie,
Jedną.
To jedną za dużo.
nie macie w tym miejscu, w którym ma być.
Nigdy więcej żadnej bramki.
Za bardzo przemieszcza się w różne miejsca za piłką, a tam, kiedy trzeba, generalnie mogła paść bramka na 4-4, dlaczego?
Idź tam, słuchaj.